Hej, czołem, dzień dobry bardzo. Ja jestem Zee Zee Woo z zespołu Video, to jest Jamajka z tego samego zespołu. Dzisiaj T V Creeps, czyli wjazd do mnie na chatę, ponieważ jak wiadomo, perkusiści nie mają mieszkań ani domów, dlatego zapraszam do siebie. Dom zabezpieczony tajnym szyfrem, kodem, nie do pokonania. Zapraszam do siebie, chodźcie teraz. Do mojego wnętrza, oczywiście metaforycznie chodzi o mój salon, oczywiście tu jeszcze nikt nigdy nie był. Troszkę jest ciemno, ja nie lubię światła, chodzi o cerę. Zapraszam. Taki styl troszeczkę wyważony pomiędzy nowoczesnością a reminiscencją. Zapraszam, to jest aneks kuchenny, to jest część, gdzie mamy jedzenie, picie, barek, różnego rodzaju dokumenty. Tutaj dalej są płyty różne. Ja jestem muzofilem. Jest kolor niebieski, jest oczywiście wideo, jest Kasia Nowa, wszystko to, co na topie i na czasie. <clears throat> Tutaj mamy mm, jedzonko, przyrządzamy mikrofala. Tu jest zestaw wypoczynkowy. Jamajka, oczywiście może zawsze sobie zajrzeć, poczytać gazetkę. Tu się wypoczywa. Coś tam. Co jest? Jedzenie. Zrobię coś do jedzenia? Wiesz co? To ja wiem później. Chociaż poczekaj, ja sobie wyciągnę. O, masz kawałek. Z pleśnią jest lepsze. Tu są wszystkie nasze nagrody. Sopot, Sopot, Opole, różnego rodzaju. Jedna jest dla mnie najważniejsza. Dyplom, który pokazuje, że jestem wykształconym człowiekiem, a nie tylko narkomanem z kolejnego jakiegoś tam byle jakiego zresztą zespołu. To jest dla mnie, to muszę powiedzieć tutaj uczciwie, to jest dla mnie najważniejsza z wszystkich nagród, które, które kiedykolwiek przywiozłem do domu. Tyle jeżeli chodzi o nagrodę oczywiście.
Ale to ty je wygrałeś.
Nie, nie wiem, to ty wszystkie te nagrody, to twoja zasługa te nagrody, naprawdę.
<laughs> Nie, Wojtuniu, to ty je wygrałeś.
Nie, nie, ale bez ciebie nikt nie... To są twoje nagrody, Emil.
To ty je wygrałeś.
To, to, to dzięki tobie je do domu przywiozłem.
Wojtek, to je ty wygrałeś.
To są twoje nagrody, no co ty mówisz?
Ty to wygrałeś!
A teraz jesteśmy w mojej garderobie i studio nagrań jednocześnie, bo ja łączę rzeczy, na przykład nóż, widelec, woda, cukier, no i tak dalej. Zapraszam oczywiście serdecznie, są ciuchy yy, na różne występy, telewizja, wyjazdy, zima, lato, jesień. To chyba do Sopotu nawet będę brał, ale jeszcze nie wiem. Tu jest nasze studio, tutaj robimy piosenki, oczywiście jest yy, klawisz tutaj.
To jest wysokie.
Jest gitara oczywiście, również dosyć wysoki model, yy, pięciostrunowy. No i tu, prawda, robimy różne takie, różne utwory. Weź tutaj, pokaż ten ostatni o miłości, co robiłeś. O, przepraszam chwileczkę, przepraszam. Poczekaj. Halo? Halo? Nie masz na koncie? Halo? Maciek? Na rzecz. Yy, Maciek. Tak, tak, nie, nie, jesteśmy, jesteśmy u mnie. No, no, no. Nie, nie opieprzamy się. Nie opieprzamy się. Nie, numer, no, no robimy nowe numery, no.
No jakie? No, zaje, no zajebiste numery, ale nie na... O, nie, ostre, na maksa hardcore, ciężki heavy metal. Prawie jest, no tak, wiem, wiem. No wiem, żeby nie mówili. Żeby nie mówili. No nie, super, super, nowe numery są super. Bar, ciężar jest, dobra. No to nie, no ci wyślę. No to pa. Cześć. Nie, nie ma, nie ma Emiliana, nie ma Jamajki. Nie ma. No dobra, na razie. Cześć.
Powiedziałeś coś o mnie?
Mówiłem o tobie, że nie pytał się cię Maciek, ale dobrze, mówiłem, że robisz nowy numer, że pracujesz cały czas, że w ogóle nie wychodzisz ze studia.
Bo nie wychodzę, to prawda.
Dobrze mówisz, Wojtek. Osób zastanawia się, pyta, co robimy w wolnym czasie. Otóż w wolnym czasie relaksujemy się oczywiście. To jest basen, który sobie fundnęliśmy zaraz po naszej pierwszej płycie. Basen nie jest może nie za duży, ale jest bardzo głęboki. Spuszczałem cztery metry w dół z opuszczaną podłogą. I tutaj relaksujemy się, czytamy książki, jemy napoje różne. No i oczywiście bawimy się. Emilku, kto cię teraz pochlapał? A kto? No nie. A teraz kto cię pochlapał? Ty. Nie.
A kto? Ja?
A nie, nie wiem. Nie wiem. Teraz już jesteśmy z tyłu domu oczywiście, ponieważ mamy kilka cennych, wartościowych rzeczy, jak widzieliście w naszym mieszkaniu, właściwie w moim mieszkaniu. Tutaj trzymam psa, właściwie kilka psów, to jest pies i jego szczeniaki. Pies jest ten duży, szczeniaczki, o, tam z tyłu są szczeniaczki. To jest Bonisław, tam jest Pafnucy, tamtych trzech jeszcze nie nazwałem. One tutaj pilnują, w razie czego mogą szczekać. Ja nawet mogę pokazać. Pies! No teraz są śpiące. Tutaj, ponieważ jesteśmy wyznawcami tego, że naturalne żywienie, naturalna żywność jest najważniejsza i najlepsza, hodujemy różne rzeczy. Kolejno jest groch, sałata, rzodkiew, pomarańcz, banan, mari, ma marbel, mar, mirabelki. A tutaj ma biuro swoje w czasie dnia między siedemnastą a dziewiętnastą ma tutaj Jamajka, on załatwia różne sprawy dla zespołu. Oczywiście jeszcze niczego nie załatwił. Co teraz załatwiasz na przykład?
Koncert. Koncerty za, y, będą y, nad morzem.
A, a masz jakieś daty?
Dużo koncertów. dwudziesty ósmy, szósty, drugi.
Mhm. Rozumiem. No to czyli jest jakaś szansa też również na koncerty, chociaż, no ale nie będę już mu nic mówił. Najlepszą zabawą jednak, kiedy tutaj sobie jesteśmy z tyłu domu, jest zabawa rzuć bułką w Emiliana. I ona polega na tym mniej więcej. To jest bułka, tam jest Emilian. I jeszcze raz, jeżeli ktoś nie zauważył, z tyłu domu. To już powoli koniec waszej wizyty u mnie. Dziękuję bardzo. Musicie już wyjeżdżać, to my wyjeżdżamy. To jest Paweł, nasz kierowca. W ryj może dać jak trzeba. My jedziemy do Iwży na koncert. Paweł, jedziemy. Do zobaczenia na koncertach. To jest nasz wóz koncertowy. Nazwaliśmy go dla ułatwienia wóz koncertowy niebieski. Chociaż jest szary. Nie mam pojęcia. Chodź, Emilian.